Wieści w sprawie Rogacewicza to nie były plotki. Właśnie ogłosił nowy rozdział. Wczoraj do mediów dotarły nowe wieści dotyczące Marcina Rogacewicza. Choć aktor dotąd oficjalnie nie skomentował kwestii rozstania z żoną, to informatorzy z jego najbliższego otoczenia byli zdecydowanie mniej dyskretni. Zgodnie z najnowszymi doniesieniami gwiazdor ma być już po rozwodzie. To tłumaczy najnowszy post z jego instagramowego profilu, który zresztą wywołał niemałe poruszenie wśród internautów. Marcin Rogacewicz przerwał milczenie. Wprost pisze o wolności. Marcin Rogacewicz przez lata trzymał wszystkie szczegóły dotyczące swojego życia prywatnego z dala od mediów. Fani nie wiedzieli praktycznie niczego na temat jego małżeństwa i rodziny. Wszystko zmieniło się ledwie kilka miesięcy temu, kiedy to w sieci gruchnęły wieści na temat rozwodu Marcina Rogacewicza. Na początku roku wpłynął do sądu pozew rozwodowy, którego jedną ze stron jest pan Marcin Rogacewicz. Rozwodzi się z panią Mają. Na razie jednak nie ma terminu pierwszej rozprawy. Na to za wcześnie, relacjonował Pudelek, powołując się na anonimowego informatora. Wygląda na to, że sprawa znalazła już swój finał, bowiem ledwie wczoraj ten sam portal donosił, że Marcin Rogacewicz jest już po rozwodzie. 12 czerwca w sprawie zapadło orzeczenie końcowe, czytamy. Sam aktor cały czas konsekwentnie milczy, próżno szukać jakichkolwiek jego wypowiedzi na ten temat, powstrzymuje się także od udzielania wywiadów. Nic więc dziwnego, że jeden wymowny wpis na jego instagramowym profilu wywołał ogromne poruszenie wśród fanów. Marcin Rogacewicz ogłosił nowy rozdział. Teraz wszystko jasne. Aktor umieścił na swoim profilu swój czarno-biały portret, który opatrzył krótkim hasłem. Nowy rozdział. Gdyby ktoś jednak wciąż miał wątpliwości, to do postu dodał również hashtag wolność. Jak można się było spodziewać, takie doniesienia w sprawie Marcina Rogacewicza wywołały poruszenie w sieci. Pod wpisem aktora od razu zaroiło się od pełnych wsparcia komentarzy. Radości i szczęścia, kreuj nową drogę. Spokoju przede wszystkim. Matko, nie lubię czarno-białych zdjęć, ciary mnie przeszły. Wszystkiego najlepszego. Mam za sobą rozwód po 23 latach małżeństwa. Życzę, aby nowy rozdział był pełen radości, miłości i cudownego spokoju, pisali.